Jeden kierunek ruchu na wielki wiec z nowym kierownictwem partii. Na trasie pochodu spontaniczne manifestacje. Plac przed pałacem to największy plac defilad w Europie. Wydawało się, że nie ma takiej manifestacji, która byłaby go w stanie zapełnić. A oto teraz, godzina po godzinie gęstnieją tłumy. Takiego wiecu nie było jak Warszawa Warszawą. Ku trybunie honorowej idą członkowie nowego kierownictwa partii. Pękają wszystkie kordony. Tłum ciasno oblega trybunę.
Towarzysze, nie pozwalajcie reakcyjnym podżegaczom i różnym chuliganom stawać w poprzek naszej drogi. Wara im od czystego nurtu walki socjalistycznych i patriotycznych sił narodu. Pędźcie precz prowokatorów i reakcyjnych krzykaczy. Władze państwowe ani na chwilę nie będą tolerować jakiejkolwiek akcji wymierzonej w polską rację stanu i przeciwko naszemu ustrojowi państwowemu. Towarzysze, obywatele, czas nagli. Partia musi przystąpić do rozwiązywania codziennych, trudnych spraw naszej gospodarki i życia państwowego. Czym dzisiaj możecie pomóc kierownictwu partii i rządowi? Przede wszystkim tym, że każdy stanie przy swoim warsztacie, na swoim posterunku i wzmożoną pracą czy nauką wykaże swą wierność i oddanie naszej sprawy. Dzisiaj zwracamy się do ludu pracującego Warszawy i do całego kraju z wezwaniem: dość wiecowania, dość manifestacji. Czas przejść do codziennej pracy ożywionej wiarą i świadomością. Niech żyje nierozerwalna więź partii z klasą robotniczą i całym ludem pracującym. Niech żyje socjalizm!
Nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.